Witam serdecznie wszystkich hodowców. Dziś mamy siódmy lot konkursowy, kolejna trzysetka w oddziale. Także zobaczymy, jaki będzie przylot. Zakoszowane siedemdziesiąt dziewięć sztuk. No, pięć zostawiłem w domu, ponieważ no, nie, nie doszły po tygodniu, muszą się trochę zregenerować, odpocząć. Także czekamy, zobaczymy. Pogoda ładna, elegancko, wiaterek w ogon. Zobaczymy, co się będzie działo. Ostatniego lotu nie było, był odwołany i to bardzo słuszna decyzja zarządu, ponieważ bardzo szybko można stracić dorobek paroletni, także lepiej wstrzymać się, niż jeśli front przechodzi, pogoda deszczowa i na wypuszczeniu, i na przylocie, także no po prostu bardzo dobra decyzja zarządu. Także dziękuję, miłego dnia, czekamy, dobry lot. Chodź, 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 chodź. No i jest następny gołąbek, proszę bardzo. Chodź, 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 chodź. Dziu, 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 dziu. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, dziu, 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 dziu. Dziu, dziu, dziu. Odbity, trzeci gołąbek jest. Trzeci gołąbek jest. No jednak te siadanie, jak jest szybko tam, gdzie trzeba, to jest dużo lepiej. Tu się traci, o. On powinien od razu usiąść, od razu, także będą przeróbki, czuję zimą. Będą przeróbki, będą wloty belgijskie, czy jak to zwał, wywalone, będzie podest. Góra może też będzie, tak żeby te gołębie od razu jest następny. Chodź, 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 chodź. Jest czwarty, jest czwarty. Która jest godzina?
Ósma trzydzieści.
ósma trzydzieści jest czwarty. Ale ten czwarty to już wrócił od drugiej, z drugiej strony. Już go przewiało, no bo ten wiatr jest w ogon, to jest często tak u mnie bywa. No zobaczymy dalej. Zobaczymy dalej, co się będzie działo. No zakoszowane jest siedemdziesiąt dziewięć, także jest w czym wybierać, można powiedzieć, jest co przylatywać. No i kolejnego gołąbka mamy, proszę bardzo. No chodź, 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 chodź. O, tu dwa z kierunku chyba. Chodź, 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 chodź. Dziu, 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 dziu. Chodź, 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 chodź. Jest kolejny, no. Odbity. Chodź, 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 chodź. Dziu, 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 dziu. Tamten jest siódmy, co wszedł teraz, a ten... No, chodź, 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 chodź. Odbity ósmy. Górą składa się dziewiąty. Chodź, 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 chodź. Zaraz usiądzie. Chodź, dziu, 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 dziu. Jak te kółka robią. Zamiast od razu siadać. A tu czas leci.
Jest, jest dziewiąty. Jest dziewiąty. Teraz by się dziesiąty przydał. Dziesiąty, chodź tu, gdzie ty jesteś? Przewiało wszystkie gołębie z drugiej strony, bo ten wiatr trochę na północ ich podwiewa. Dwa pierwsze, aby z kierunku przyszło, a resztę już przewiało. No na górze młódeczki są elegancko. Ostatnio nie puszczam parę dni, bo jastrząb zaczął się, zaczął grasować, zaczął mi wybierać troszeczkę, także no musiałem ich trochę przymknąć. Nawet we wtorek trzyletnią samicę oblatywałem wdowy, wdowy, wdowce, no i samicę mi złapał trzyletnią jastrząb, no niestety. Także młódek to jeszcze nic, ale jak trzyletnią samicę łapie jastrząb, no to już jest jakaś strata. Samiczka wracała zawsze dobrze, a tu nie ma nagle. No czekamy dalej, czekamy, jeszcze jeden będzie. No i mamy dziesiątego, mamy dziesiątego się zbliża. Krąży oczywiście, bo przecież musi. Chodź, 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 chodź. Proszę bardzo. Jest. Chodź, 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 chodź. Dziu, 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 dziu. Piknęło? Jest. Jest dziesiąty. Jest dziesiąty. O, pięknie. Jedenasty zjeżdża. Jedenasty. No wam powiem przy okazji, że ostatni lot był trochę wymagający. Ten, ten wiatr wiał na południe, tych gołębi trochę się pozabierało, bo telefony liczne z oddziału były. No chodź, chodź, chodź. Piknęło, jest dwunasty. Trochę było z południa Polski, no mój gołąbek też jeden w Nowym Targu. W Nowym Targu roczniaczka wylądowała u prezesa, także bardzo uczciwy, rzetelny człowiek, zadzwonił, gołąbka odżywił, puścił. No gołąbek na razie nie chce odejść, tam odeszedł na cztery godziny i wrócił z powrotem do niego, no. Góry jednak, góry, no trochę odległość jest w drugim kierunku, no zobaczymy, co będzie dalej. Tam siedzi u niego ten gołąbek, miał go do kabiny włożyć. No drugi, drugi telefon miałem w Nowym Targu, w Tarnobrzegu, przepraszam, w Tarnobrzegu też, też hodowca bardzo uczciwy, odżywił, tydzień czasu, bo gołąb bardzo wyjechany, złapany w rękę na podwórku. Także odżywił go elegancko, no ma go puścić na tygodniu teraz, żeby ten gołąb w pełni doszedł do siebie, także naprawdę są. Coraz więcej jest ludzi w Polsce takich rzetelnych, że naprawdę potrafią gołąbka odbudować, zadzwonić. Jest nawet tu perspektywa, że ten gołąb z Tarnobrzega będzie przysłany pocztą, także pozdrawiam też, pozdrawiam jak najbardziej oddział Tarnobrzeg i, i, i hodowców tam, no. Są, są bardzo uczciwi, no ludzie, coraz więcej takich się w Polsce robi, także czekamy dalej na gołąbki swoją drogą. I kolejny gołąbek, proszę bardzo, chodź, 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 chodź. Kolejny gołąbek się składa, trzynasty.
O, trochę mnie niepokoi ten upał. Się robi gorąco z minuty na minutę. No jest duży plus, że było wczesne wypuszczenie, godzina piąta dziesięć. Także tu też gratulacje dla zarządu. Bardzo dobra decyzja, że warunki, no i że warunki pozwoliły na całej trasie, że te gołąbki mogły być tak rano puszczone, póki jeszcze ten upał jest trzy naraz. Jest trzy naraz. O, takie coś lubię. Ale jakby było wcześniej jeszcze troszeczkę, to jeszcze bardziej bym lubiał. No, chodź, dziu, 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 dziu. Chodź, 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 chodź. O, jest trzy na raz, to już jest piętnaście gołąbków. Także czekamy, cały czas czekamy. Tak. No i kolejne gołąbki mamy. Chodź, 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 chodź. No dzisiaj upalnie, także te gołąbki tak. Chodź, no ładnie, szybciutko na wlot. Chodź, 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 chodź. I drugiego mamy przy okazji, proszę bardzo. Chodź, dziu, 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 dziu. No, tam se lata, no, dziu, dziu, dziu. Chodź, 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 chodź. No, chodź, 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 chodź. Samiczka nakrapiana, no. Chodź, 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 chodź. No i kolejny gołąbek jest. Chodźmy, zobaczymy jak tam na zegar. Zobaczymy, bo się troszkę pogubiłem. Chodźcie ze mną wszyscy. Zobaczymy, jaki tam stan jest póki co. No jest dwadzieścia akurat. Jest dwadzieścia gołąbków. Godzina dziewiąta. Także czekamy dalej. Chodź, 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 chodź. I kolejny gołąbeczek. Elegancko. Chodź, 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 chodź. No ciepło się zrobiło, tak się schodzą. No ale w miarę dobrze, jeden po drugim. Nie ma tragedii. Czekamy dalej. I jest kolejny gołąbek za daszku. Chodź, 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 chodź. No. Dziu, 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 dziu.
Chodź, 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 kochany. No gorąco, teraz im elektrolit rozrobiłem. Także czekamy, cały czas czekamy dalej. No co chwila coś wsiada. Co chwila coś siada. Gorąco się robi, o tam jakieś dwa przeszły, ale to nie moje. I kolejny gołąbeczek, proszę bardzo. No, już bardziej zmęczony, trochę gorąc mu już dał się we znaki. No ale czekamy dalej, także dobrego lotu życzę i miłego dnia. Pozdrawiam.